Halo, ponownie Janusz Zagórski. Już wyszliśmy z bazy, tutaj żeśmy się z wami bezpośrednio nie łączyli, było krótkie nagranie, sprawdzaliśmy tam przez parę minut rejestratory, to oczywiście jest praca na całą noc. 4 kamery, teraz szukamy pana Malickiego, to jest gdzieś ten rejon, zaraz zapytamy tutaj miejscowych mieszkańców. Przepraszam, gdzie tutaj pan Malicki, dyrektor Malicki mieszka? To jest to, tak? Aha, dobrze, dobrze. O Jezu, Boże, jak on mi tak stanął na to nie było go przed tym, przepraszam, mało co psa nie rozdeptałem, słuchajcie. Ale mi się nie stało. Na miejscu takie dosłownie 20 cm, może jeszcze mniej. Próbujemy przekonać pana Edwarda Malickiego, żeby powiedział o tej obserwacji kuli, bo to miało bardzo ważne znaczenie, właśnie do niego zaraz dzwonić. W tej chwili właśnie idę do niego. On już tam dzisiaj, jak byliśmy w piktogramie, parę zdań powiedział, bardziej raczej chyba nie do mikrofonu naszego, jeżeli nawet to wiem, że niewielka część z was mogła być na sieci. Nawet nie wiem pewny, czy nie jestem pewny, czy wtedy było akurat nagrywane, ponieważ ten system nagrywania koledzy szybko zmontowali, ale te pierwsze relacje mogły być jeszcze bez nagrania. W tej chwili dzwonię do pana Edwarda. Mam nadzieję, że wyjdzie za chwileczkę. Panie Edwardzie, no jest prośba do pana, bo to wszyscy już wiedzą o tej relacji. Panowie z telewizji polskiej przyjechali. Nie, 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 naprawdę, no do pana, właśnie do pana. Tak.
Znaczy nie, no widział pan, że coś jakieś zmiany na niebie.
I to się telewizja w tej chwili rozmawia z panem Malickim.
Do domu to trochę nie, bo...
Nie, proszę bardzo.
Nie, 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 nie.
Nie, ale możemy...
Tu możemy sobie zrobić ładnie.
Tu możemy spokojnie.
Tak, jestem już blisko ponownie. Musiałem się przełączyć na mikrofon. Teraz będę ciszy.
Zauważyłem taką rzecz, że bo ja obserwuję tak sobie do godziny wpół do drugiej, pierwszej 15, tam z takiego okienka z drugiej strony te pola. No i wczoraj poszedłem spać o 15 pierwszej, bo tak tutaj młodzież trochę hałasowała i chciałem im powiedzieć. I nagle tak gdzieś za 15 trzecia się obudziłem. To się rzadko zdarza, raczej nie zdarza się. Tak jakiś byłem taki dziwny, ale od razu tak, że poszedłem do okna i potem do tego właśnie okienka. I tam na kierunek właśnie na to pole, które tam jest, nad drzewami, tak wśród tych drzew, bo to tam trochę te drzewa mi tam zasłaniają, taką czerwoną, coś czerwonego takiego zobaczyłem, ale dość, jak dawniej to takie były, raczej czerwień była taka buraczkowa, to to było taka bardziej taka rubinowa, ale takie dawała takie promienie jak gdyby, nie?
Może to nie lepiej słychać, dlatego że ja musiałem się odsunąć troszeczkę od mikrofonu telewizji, więc nie mam nadzieję, że chociaż trochę słyszeliście, to jest bardzo ważna relacja. Ja myślę, że dzisiaj o godzinie 21, kiedy będziemy nadawać program online ze studia, będzie tam bardzo wielu gości, ludzi, którzy uczestniczyło dzisiaj od rana w tych wydarzeniach, że będziemy również pana dyrektora mogli gościć i żeby na spokojnie tutaj do kamery już tam w studio i do mikrofonu mogłam to wszystko powiedzieć. To jest bardzo ważne, słuchajcie, to nam daje dodatkową rękojmię, że ten piktogram, ten niezwykły, ten wielki piktogram w Wylatowie, wreszcie oczekiwany długo przez wielu, że tak powiem, skreślony z listy, że powstanie, że on uzyska rangę piktogramu zrobionego przez specjalną jakąś formę energii, jakiejś inteligentnej energii.
Widziałem właśnie, że jest jakiś znak tam na tym polu. Mówię, kurde, chyba jest, chyba coś tam się stało. No i jechała córka, bo o 9 wyjeżdżała tam do Czechosłowacji, do Czech. <laughs> No i mówię, zobacz tam na lewo.
Może być nas słabo słychać, więc ja tutaj przyjmuję jeszcze raz mikrofon w tej chwili. Właśnie też chciałem tego posłuchać bliżej. Nie mogę się przeszkadzać tutaj naszym kolegom z telewizji polskiej. Na razie się rozłączam, później będziemy się łączyć i przekażę wam wszystko na żywo online.